Witam serdecznie Państwa ze słonecznej plaży w Jantarze w programie Grilluj z Pomorską. Dzisiaj przygotujemy sobie gładzicę z ziemniaczkami, z boczkiem oraz grillowaną cukinią. Drodzy Państwo, gładzica należy do ryb płastugowatych, tak samo jak halibut, turbot czy nasza bardzo popularna flądra. Generalnie, jak Państwo widzą, wygląda jak flądra. Z tym, że jej nazwa gładzica bierze się stąd, że jest bardzo gładka skóra. Flądra ma skórę jak tareczka, natomiast gładzica idealnie gładką skórę. Sprawioną gładzicę doprawiamy z dwóch stron solą oraz czarnym pieprzem z odrobiną przyprawy ziołowej i układamy na naszego mocno rozgrzanego grilla. Na tego samego grilla układamy naszą patelnię i zamykamy w celu uzyskania wysokiej temperatury. Przygotowujemy sobie odrobinę posiekanej pory, parę plasterków cukinii zielonej oraz żółtej. Do koloru dodamy jeszcze czerwoną paprykę, wędzony boczek. Tak przygotowane składniki dodamy na naszą rozgrzaną patelnię, na którą wcześniej wlejemy smakową oliwę. Tym razem będzie to oliwa z czosnkiem i z chili. Wrzucimy na sekundę nasz boczek, żeby lekko puścił aromat. Czosnku nie musimy dodawać z tego względu, że dodaliśmy oliwę z oliwek, w której już był czosnek. Do podrumienionego naszego boczku dodajemy wcześniej posiekane nasze warzywa. Przerzucamy teraz na drugą stronę naszą gładzicę i zamykamy na jakieś trzy minuty. Do naszych warzyw, które rumienią nam się na patelni, dodajemy wcześniej ugotowane młode ziemniaczki. W międzyczasie przygotujemy sobie jeden liść naszej radicchio jako podkład, plus odrobinę kiełków z lucerny. Przygotujemy sobie parę plasterków karamboli do dekoracji oraz parę cząsteczek kolorowych pomidorków. Dekoracja wstępnie przygotowana, więc zabieramy się za układanie naszego dania. W pierwszej kolejności Wykładamy nasze ziemniaczki, okraszamy je warzywami z boczkiem. Na to układamy naszą płastugę, przypominam, gładzicę, odrobinę świeżych ziół do dekoracji tego dania i parę kropel octu balsamicznego. Drodzy Państwo, bardzo szybko można wykonać każdą potrawę w plenerze, na świeżym powietrzu, przy pomocy grilla. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę i zapraszam do zwiedzania przepięknych okolic gminy Stegna.
Z historią menonitów związany jest katolicki kościół parafialny pod wezwaniem świętego Jakuba Apostoła w Niedźwiedzicy. Kościół jest murowany, zbudowany w tysiąc trzysta czterdziestym ósmym roku w stylu gotyckim. Jednonawowy o nawie przykrytej drewnianym płaskim stropem. Na wyposażenie kościoła składają się między innymi trzy ołtarze z osiemnastego i dziewiętnastego wieku, osiemnastowieczna ambona oraz dzwon z tysiąc pięćset dziewięćdziesiątego roku, odlany w Gdańsku przez Gerta Benika, twórcy gdańskiego Neptuna. Dzwon zdobią liczne napisy, inicjały, wizerunki aniołów, postacie z podniesionymi mieczami, a także sylwetka niedźwiedzia wspinającego się na drzewo, co stanowiło herb Niedźwiedzicy. Obecnie spoczywa w drewnianym przedsionku przy wejściu do kościoła. Nie pełni już swojej roli, ponieważ uszkodzono go po tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku. Kościół otacza użytkowany do dzisiaj cmentarz rzymskokatolicki, który prawdopodobnie powstał w połowie czternastego wieku wraz z wybudowaniem kościoła. W pobliżu Żuławek do tej pory działa potężna śluza Gdańska Głowa, która łączy Wisłę ze Szkarpawą, kończącą swój bieg w Zalewie Wiślanym.
Jest to zabytkowa budowla. Kilka lat temu przeszła gruntowny remont, a w dwa tysiące czwartym roku modernizację. Polegała ona na zamontowaniu w głowie śluzy dodatkowych wrót wynurzających się spod wody. Umożliwia to śluzowanie dużym, przeszło stumetrowym statkom pasażerskim. Dawniej w tym miejscu istniała duża twierdza wodnoziemna kontrolująca żeglugę w delcie Wisły.
Podróżując przez gminę Stegna natknęliśmy się na szkołę jazdy konnej Buffallo Bill w Jantarze. Wykwalifikowani i doświadczeni instruktorzy nie tylko nauczą, jak poruszać się na tych pięknych zwierzętach, ale też zaszczepią w nas hippicznego bakcyla. Szkółkę założyli w dwa tysiące czwartym roku długoletni hodowca i szkoleniowiec Jerzy Ożga oraz właścicielka gospodarstwa rolnego Alina Mianowska. Już na pierwszy rzut oka widać pasję i serce, jakie właściciele wkładają w rozwój szkoły. Obecnie poza klasyczną szkołą jazdy konnej znajdziemy tutaj ośrodek obsługujący obozy jeździeckie, imprezy sportowe, firmowe i rekreacyjne. Koniarzy szkółki z Jantaru możemy zobaczyć również w trakcie widowisk konnych, takich jak Więcej niż Dziki Zachód oraz Opowieść o szlaku jantarowym. Właściciel Jerzy Ożga raczej nie należy do osób, które spoczywają na laurach. Po sukcesie swojej szkoły postanowił stworzyć pierwszy w Europie integracyjny szlak konny. Zyskał on ze względu na swoje położenie i trasę nazwę Bursztynowy. Prowadzi przez najciekawsze przyrodniczo i turystycznie rejony Mierzei Wiślanej, od ujścia Wisły w Mikoszewie do nadgranicznych Piasków. Ma sześćdziesiąt kilometrów długości. W trakcie konnej wyprawy można podziwiać nie tylko piękne tereny Pomorza, ale również zwiedzić na przykład latarnię morską w Krynicy Morskiej. Szkoła jazdy konnej Buffallo Bill w Jantarze udziela się też społecznie, pomaga między innymi alkoholikom, a także osobom bezdomnym. Organizuje również szkolenia zawodowe dla bezrobotnych i rolników. Uczestnicy kursu poznają teorię, Z zakresu obsługi hodowli i użytkowania konia. Szkolenie kończy się uzyskaniem specjalnego certyfikatu. Szkoła jazdy konnej stanowi dla wielbicieli koni punkt na trasie wycieczki po Pomorzu niemalże obowiązkowy. Tym bardziej, że jak zdołaliśmy się tutaj przekonać, zwierzęta te można tu nie tylko podziwiać, ale i nauczyć się na nich jeździć.